Dziś będziemy omawiać usługę na Mercedesie GLC, czyli oklejanie w zakresie full body bezbarwną folią ochronną. I pewnie będziecie się zastanawiać, o czym tu mówić, skoro jest folia, której na lakierze nie widać. No i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Będziemy dzisiaj omawiać zakres usługi, która musi mieć swój standard. Jeżeli chodzi o bezbarwne folie ochronne, istotnym elementem jest to, aby one zostały zainstalowane w taki sposób, żeby nie było ich w ogóle widać. Mowa oczywiście o wszystkich krawędziach, o wszystkich narożnikach, o wszystkich miejscach, gdzie ta folia musi mieć swoje zakończenie, ale musi zostać w taki sposób zainstalowana, żeby nie rzucało się to w oczy. Oczywiście są pewne miejsca w samochodzie, których niestety nie da się zrobić w taki sposób, żeby to było całkowicie niewidoczne, natomiast prowadząc takie linie krawędziowe po krawędziach elementu, rzeczywiście uzyskujemy efekt praktycznie niezauważalnego zabezpieczenia. Folia taka ma około 200 mikronów grubości i wydawać by się mogło, że nie ma o czym opowiadać, jeżeli chodzi o bezbarwne folie, bo są przecież przezroczyste, a tu naprawdę mamy wiele do omawiania, dlatego że folia, którą zastosowaliśmy na tym samochodzie, to jest folia z właściwościami samoregeneracyjnymi, ale nie takimi, które znacie na co dzień, poprzez podgrzanie rysy samoistnie znikają. Tutaj rzeczywiście nie trzeba nic podgrzewać, folia ta samoistnie będzie się regenerować natychmiast w temperaturze pokojowej. Są to wzmocnione właściwości samoregeneracyjne, no oczywiście jest to folia już z troszeczkę wyższej półki. Jeżeli chodzi o kwestię wyglądu, no to tu znacząca różnica również występuje. Na przykładzie blaszek, które możecie sobie zobaczyć, które Wam właśnie wyświetlamy, zobaczcie sobie, jaka jest różnica w kolorze między lewą stroną a prawą stroną. Oczywiście ta bardziej ostra, bardziej nasycona głębia koloru jest właśnie wynikiem mocnego podbicia przez zastosowanie folii o wyższych parametrach jakościowych. I taką folię właśnie mamy zastosowaną na tym Mercedesie GLC. Nie tylko jeżeli chodzi o jakość aplikacji, czyli zawinięte wszystkie krawędzie, czyli pochowana folia w miejscach, gdzie to tylko jest możliwe i poprowadzone krawędzie w takich miejscach, żeby były jak najmniej widoczne. Ale jeszcze dodatkowo właśnie ta samoregeneracja, która sprawi, że na lakierze tak naprawdę właściciel nie zobaczy nigdy rys. No i przy okazji podbita głębia koloru i połysk, jakby na lakier została nałożona powłoka ceramiczna i to nawet w dwóch warstwach. Generalnie jeżeli chodzi o właściwości hydrofobowe, czyli właśnie porównanie do powłoki ceramicznej, no to tutaj idealnie będzie się ten produkt bronił, jeżeli chodzi o działanie, dlatego że ma on wysoką śliskość, dzięki temu lakier będzie bardzo mocno odpychać wodę, odpychać brud, mniej się będzie zdecydowanie ten samochód brudził, dużo łatwiej będzie go eksploatować. Na taką folię nie trzeba absolutnie nakładać żadnych powłok ceramicznych, aczkolwiek i tak zalecamy raz na rok sobie podbić taki efekt hydrofobowy, tak żeby zarówno i folia była konserwowana, no i przede wszystkim utrzymywać ten efekt samodoczyszczania. Jeżeli chodzi o tą realizację, no to był to jeden z wielu Mercedesów, które w naszym studiu już miały okazję gościć. Natomiast ta była o tyle wyjątkowa, że zastosowaliśmy folię, która sprawiła, że ten lakier rzeczywiście wygląda nietuzinkowo, wygląda znacznie lepiej niż nowy, a przede wszystkim znacznie lepiej niż sąsiada. No i to jest przecież w tym wszystkim najpiękniejsze, że możemy postawić sobie samochód, który za 3 lata będzie wyglądać tak samo. Wystarczy go umyć i rzeczywiście nie znajdziemy na nim żadnych uszkodzeń. O ile sama folia miałaby się uszkodzić na jakimś elemencie, no to przecież wystarczy odkleić Folię z danego panelu, nakleić ją na nowo. Nie musimy przecież płacić pełnej kwoty za oklejenie ponownie całego auta. Wymieniamy wtedy miejsca, które doznały uszkodzeń w wyniku jakiejś tam ewentualnej szkody. W związku z czym mamy tutaj rzeczywiste zabezpieczenie oryginalności, ale też przede wszystkim utrzymanie wyglądu naszego auta przez lata. Możemy się cieszyć tym, że będzie nowy, nie tylko przy tym, jak odebraliśmy go z salonu, ale przez cały okres użytkowania. I tutaj mam nadzieję, że będzie to długie 10 lat. Jak widzicie, do tego typu usług można podejść w inny sposób. Można doszukiwać się jakości, można doszukiwać się również produktów, które mają swoje osobiste, indywidualne parametry. I to jest coś, co my proponujemy naszym klientom, co staramy się zawsze przekierować, bo to jest coś, co rzeczywiście realnie będzie odwdzięczać się w eksploatacji na co dzień właścicielowi. I Was też do tego zachęcam, żebyście nie szukali najtańszych ofert, bo dostaniecie folię, która nie ma właściwości hydrofobowych, dostaniecie folię, która również nie będzie się samoregenerować i dostaniecie w końcu folię, która ani nie podbije połysku i sprawi, że Wasz samochód za rok dalej może wyglądać na zniszczony. I rzeczywiście lakier pod spodem będzie ochroniony, ale w samej folii nie chodzi o to, żeby zachować oryginalność. Również chodzi w tym o to, żeby samochód przez czas, gdzie ta folia jest nałożona, wyglądał przepięknie. No i dzięki takim produktom, jak mamy dzisiaj dostępne na rynku i które stosujemy w naszej firmie, możecie tego oczekiwać. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszam do kontaktu.